Ja proponuję teraz na cześć najlepszego kodu Żabalty, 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 Żabalty. Halo, halo, siano mordy, z tej strony Żaba, AWP Gałęźnica, jeden z najchętniej wypłacanych, bardzo lubianych przeze mnie skinów, uważam, że jest bardzo ładny i dość spoko cenowo wygląda. Operator Otaku, takie coś, taka naklejeczka, sticker, łapka, komentarzyk, subik na kanale, śmieki do końca, dobijajcie elegancko. Bo czytałem, że ta AWP wygrać, konkurs oczywiście na kostkę, informacje macie na Discordzie również rozlosowałem wyniki konkursów, także osoby, które wygrały konkursy, proszę o zgłoszenie się na Discordzie, kanał wyniki konkursów, tam macie dokładne informacje, podajcie na Instagrama, żaba oraz godzin link w opisie, zostacie screen na blika, PayPala, przewizem, się odzywajcie i fajne relacyjki wrzucam, jakieś tam śmieszne czy chillerskie, różnie to mnie wygląda. Dzięki oczywiście mordy za aktywność, że jesteście FC, Niko, VPG, AWC to Buszek, Mikowski, Bary, najlepsza stronka, pozdro, X-Wintero, Biała Dusza, Mega Szkodnik, Sigmali, Michał Filipiak, Norbert, Disco Boys, Exit, Dead Polinio, X-Gogen, Śmakio, GG1, Furiozek. W ogóle to się będziemy też Leszka komentarze jeszcze czytać pozostałe. Lecimy w pozytywnym wariacie, nówka nieśmigana, może trochę, a to było, Żaba wizjoner, fajnie mistrzu, sporo żaba w ruchu, dobrze trzeba, ruch to złe wariaty, remis Holandia, dobra wiadomość, dokładnie, kup sobie żaba do okularów, ściereczkę z mikrofibry, ładnie czyszczona, czy wiesz co, akurat ja okulary, dobrze mi się, dobrze czyszczę okulary, tylko one mi szybko po prostu parują chyba przez to, nie wiem, może, że dmucham epem. Domowy trening jokiej własny podwórku, co z workiem, boksujesz coś? Właśnie ten worek sobie przygotowałem, ale teraz mało kiedy boksuję. Leszek Miller na awatarku. O! Interko zrób, trzymaj się, pozdro. Z tym interkiem to taki temat, byku, nie mogę zrobić intra, o tyle ci powiem. Wiesz, o co chodzi, wiesz, jak jest, pewnych rzeczy nie można robić. Konkurs na Common Revenge oczywiście macie. Nocz nowiutki, świeżutki, dopiero dodany i też na Digielka, każda wpłata bierze udział. No i kod promocyjny, dzisiaj dużo gadki początkowej, żaba oczywiście 20% bonusu, 4 zł na start i oczywiście możesz otrzymać sobie wpłaty z skinami, możesz wziąć udział w tych dwóch poprzednich konkursach. Lecimy z tematem. Dzisiaj od free case'ów, otwierajcie sobie free case'y, ja długo się zbieram do tego odcinka, otwierajcie sobie te bonus case'y, bo one się wam tam zbierają, zawsze coś tam wam wpadnie i po prostu możecie sobie później z tego coś tam ogarnąć. My sobie dzisiaj planujemy otworzyć po prostu każdą z tych free case'ów. Tutaj akurat bonus case'a oraz te skrzyneczki poziomowe, bo tutaj macie bonus case'y, to się tam dostaje ogólnie, a macie te skrzyneczki poziomowe i z kwoty łącznej za wszystkie te po prostu poziomowe skrzyneczki będziemy próbowali sobie zrobić kostkę. Ajajaj, jak blisko było, no oczywiście nam nie dało niestety. Ale spróbujemy sobie zrobić kostkę w naszym klasycznym, standardowym stylu. Będziemy sobie już tutaj przełączać, żeby szybciej gdzieś tam to wszystko poszło. I tak straciliśmy dość sporo czasu na interko, ale dzisiaj akurat tak wyszło. Almi Shen, no tutaj coś tam leci, nie, ze tych skrzyneczek. To jest ogólnie za fliko, to są skrzyneczki levelowe, je można otwierać raz dziennie. Tak jak sobie gdzieś tam wyższy poziom wbijecie. Ja ogólnie uważam tak, ja mam takie podejście do wszystkiego w życiu. O, nawet spoko, to lepszy ten skin wypadnie najgorszy.
Że jeżeli, bo często jest tak, że na przykład ktoś zarobi jakieś pieniądze, nie? Tutaj wam daję jako taki przykładzik w życiu, to jest też adnotacja do tego, ale no ogólnie i ma możliwość zarobienia sobie dodatkowych jakichś tam grosików paru, nie? I na przykład olewa to. Olewa to, bo stwierdzałem się nie opłaca, przecież ja mam zarobione. Jest to złe podejście. Kiedyś też tak w życiu miałem, zdarzały mi się takie momenty i żałuję tego, bo to była dodatkowa kasa, bo nigdy nie wiecie, kiedy możecie kasę stracić. A macie okazję, korzystajcie, a tym bardziej jak coś jest zupełnie za darmo, totalnie nie tracicie dosłownie tam trochę czasu, nie? Więc ja mam takie podejście do życia. Też staram się gdzieś tam jakby korzystać z każdych możliwych okazji na zarobek, czy tutaj na dodatkowe jakieś fundusze, wiadomo o co chodzi, blisko, blisko, szkoda. Szkoda, że ten down tam leci. Skrzyneczka Platinum, została nam jeszcze skrzyneczka Emerald. Jeszcze chyba jedna będzie ogólnie. Tu macie ogólnie, nie pokazuję co w tych, znaczy widzicie mniej więcej co w tych skrzynkach, tutaj może powiedzieć, nie pokazuję. Glock Moonrise 348. Zbiera się całkiem spoko kwotka, sobie ogólnie to liczę na kalkulatorku. Będziecie musieli wejść na słowo, ja was nigdy nie oszukałem. Dobra, diamonta już nie mogę otworzyć. No i kwotę mamy dość malutką, bo jest to 7,75 dzisiaj. Dzisiaj już będziemy uczciwi, 7,75, znaczy uczciwi, zawsze jesteśmy uczciwi. No ja was może czasami z tytułami filmów jedynie oszukuję. O, to jest jedyne oszustwo, jakie wam robię, to tam oszukam was czasami z tytułem filmów. I to jest jedno oszustwo, ale skinki wysyłam kanał, macie taki kanał w ogóle, dropy z give. Ja was zawsze proszę, żebyście w ogóle 4 minuty odcinka mi kurwa żadnej praktycznie bat nie zrobić. To jest hit, teraz będą mnie wyzywać w komentarzach, jak ten film się jakimś cudem wypromuje, to będę nieźle wyzywany w komentarzach, ale co zrobić, jak nic nie zrobić wariacie, tak też musi czasem być. O, fajna bitewka się złożyła, mam 7,75, a my za 7,70, no ale tak to właśnie jest, tak to czasem bywa, liczyć się z tym muszę, że na YouTubie ogólnie powiem wam tak, zawsze było tak, że jak były hejty, pojawiały się hejty, to był dobry znak, bo to oznaczało, że się filmy promowały, nowa społeczność na kanale się pojawiała. Oczywiście ja wam w każdym odcinku dziękuję, w tym również dzięki, że jesteście, że komentujecie, aktywnie wspieracie filmiki, oglądacie materiały cały czas, bo jest stała gwardia, jest praktycznie stała gwardia, cały czas te same osoby. Bardzo, bardzo wam dziękuję. Tak jak mówię, wrzucę wam giveawayka. Nie wiem, czy dzisiaj, kurde, wam wrzucę, bo jeszcze mi nieplanowana rzecz, którą muszę zrobić, jeszcze jedna mi wypadła i będę to musiał ogarnąć. Akurat tak też przerwa meczka, to sobie meczyki oglądam, po meczykach właśnie miałem to wszystko ogarnąć. Zobaczymy, jak to tam będzie, ale się postaram, to też dość rano muszę wstać. Zobaczymy. 225, wygraliśmy, także spoko loko, spoko loko, my friend. Dzisiaj tak jak mówię, odcinki teraz będą krótsze, więc już to nie będziemy aż tak bardzo długo się z tymi skrzynkami rozszaliwywać, rozszaleć. Kurde, ostatnio było dużo tych, nie? A weźmy sobie Frosty, jakoś tak wymaksujmy sobie tego Frosty. Ja lubię ten kolorek, bo to jest akacz ogólnie, jeden z moich ulubionych akaczów, Frontside Misty jest na tym, nie? To jest jeden z moich ulubionych akaczów. No i tu byliśmy na trzech daj, tamta była na czterech, teraz na trzech. Można było dać underka, ostatnio w ogóle nie danie underdoga.
Dużo nas kosztowało, znaczy kosztowało, w sensie, że przejebaliśmy battla, nie? Zobaczmy, jak będzie teraz. Mamy AWP kapilarkę, mamy tutaj też AWP MK, Maka, nie MK, Boże. Allure, Aluretka youtuberka kiedyś była CS-owa. Allure, oj, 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 Maka Allure. No właśnie, Factory New, no teraz w ogóle trafienie skina Factory New, ale jest koronka. Tu jest Gamma Doppler, zobaczmy, coś czuję, że ta koronka, oj, przybliży nas, nie wiem, czy nie wyprzedzimy na oponenta, to jest też chyba Factory New. Dokładnie, Factory New robi robotę, bo w ogóle każdy skin Factory New i powiem wam to, co miałem powiedzieć ostatnio, powiem wam to dzisiaj, sprawdzajcie sobie wariaty, jak macie skiny Factory New w EQ, czy nie podrożały, sprawdzajcie sobie, mamy kolejną wygraną, bo być może nie pamiętacie, że macie tego skina, on może być kilka razy droższy, więc go sprzedawajcie po prostu, jeżeli nim nie gracie, jeżeli nim gracie, to go zostawcie, ja wam też nie będę kurwa mówił, nie mogę takich rzeczy mówić, żebyście sprzedawali swoje skiny, bo to są wasze skiny, nie? Tylko po prostu mówię to wam w takim sensie, że jeżeli ktoś na przykład z was, nie wiem, nie korzysta ze skinów, nie gra w CS-a za bardzo, to niech sobie potencjalnie sprawdzi, bo być może się po prostu wzbogaci na tym, nie? A co już z tym zrobić, to już jest wasza sprawa, tak kurwa ze skitu zabrzmiałem trochę, jakbym wam kazał to zrobić. Dobra, full restricted, miał być <laughs> krótszy odcinek. Zawsze jak mówię, że ma być krótszy odcinek, to właśnie jest przedłużany, nie? Ale no dobra, tak po prostu bywa. Tu na czterech, ale tu już underka, bo dwie wygrane pod rząd na standardziku. To obstawiamy, że w końcu jeszcze underek musi gdzieś siąść. 3100 osób na stronie. Mamy lekkie zbugowanie i teraz pytanie, czy nam tamtą battle wyjebało gdzieś? Ona jest tutaj, oczekiwanie na start. W ogóle patrzcie, co się dzieje, nie? Jest batla, normalnie są battle, a ta oczekuje na start i się zbugowała. I teraz po prostu ja bym zrobił jeszcze raz taką battle, no a tamta nie wiem, co tam z nią będzie, nie? Na czterech underdog sobie dajmy, po prostu dajmy sobie ją jeszcze raz. No i tamta niech se tam jakoś leci, nie? I <laughs> specjalnie nas sobie tam przedłużyli, żeby było. Dobra, to miało być tak. I to tak jak mówię, na czterech underdog. No i tu już działa, nie? Czyli po prostu tamta, nie wiem, no tamta sobie będzie leciała. My się skupiamy na tej, nieważne co tam się wydarzy, cokolwiek się wydarzy, ja nie przestaję marzyć. To jest moje motto, to jest nuta Arkadiusza Tańculi. Pierwsza skrzyneczka bardzo słabo. Dobrze, że koronka. Tu to oczywiście z potencjalnych koronek dla oponentów się cieszymy. Najdroższy skin to jest Glock 18 Fade za 13 klocków w ogóle tutaj. Właśnie, Factory New, wypadł skin to 3-4 zł droższy niż koronka, ale dobrze, jest dobrze, my z Nitrem tu walczymy, jeszcze Nitrowi życzymy koronki. 5 groszy mniej, no jest ciekawie, jest ciekawie, naprawdę my dużo batli wygrywamy. Tutaj jest dobrze, dobrze, jesteśmy na prowadzeniu, ej, no nie gadajcie, że my taką serią tu wjeżdżamy. Co tutaj się dzieje w dzisiejszym materiale? Jest kosmos, naprawdę jest kosmos, żeby tak się YouTube filmiki promowały, coś to jest demolka, to jest demolka na oponentach. I my tutaj wygrywamy, nie mam pojęcia, 138,47. Przypominam, że zaczynaliśmy z 7,75, zaczynaliśmy z darmowych skrzyneczek. No nie gadajcie, że my kosę zrobimy z darmowych skrzyneczek, jeszcze tytuł clickbaitem się pokaże, że nie będzie. No dobra, 134, dobry jest ten dobór tych pojedynczych skrzynek, kurde, powiem wam, że teraz nie mam pojęcia szczerze.
Kowerty byłyby fajne, nie? Ale na trzech, damy na trzech, tylko tak, my możemy dać sobie 4 kowerciki i zostaje nam złotych tam 15,27, to my sobie już tak damy 15,27. Nie, Farm Gamma nie, 15,27. Dobra, damy Wildshota i po prostu 4 kowerciki i mamy tak cenowo, jest złotóweczka mniej, na trzech to damy w klasyku. Zobaczymy, co będzie. Losowe boty. Nie chcę się botów wybierać. Mamy Ducka, mamy Trolla, pierwsza skrzynka. Tutaj tek chyba ten jest najlepszy. Słabiutko, bardzo słabo dała. Zobaczmy kolejne 4 skrzynki. Tutaj mamy. Dobrze, jest nie jest ok, jest neonorka dla Trolla. Troll może nam strollować tu battle. Tutaj jest koronka, aha, aha, aha. Dwie koronki. Koronka ogólnie z kowerta to już jest przejebana gierka, bo to będą naprawdę drogie skinki, tak jak mówiłem. To jest właśnie cover, lubię tą skrzynkę, musimy więcej tych covertów porobić. No i tutaj ten underdog. Tutaj gdybym dał underdoga, gdyby mnie coś nie podkusiło, żeby zmieniać. Gdybym dał underdoga, mielibyśmy kosę z darmowej skrzynki. No a tak było bardzo blisko, bo na tyle. Trzymajcie się mordy, do następnego, elówka.